Już 16 grudnia rusza platforma Formuły B1-3-5. Na sam początek ukaże się wersja Pro. Wersje Standard i Open zostaną oddane do Państwa użytku już wkrótce. Jeśli jeszcze nie macie kamery do gry, to zapraszamy do naszego sklepu internetowego q24q.pl. Teraz przeszliśmy na panel Formuły B1-3-5 Pro. Tutaj widnieje formularz rejestracyjny, dzięki któremu będzie można stworzyć konto na platformie. Kiedy już się zalogowaliśmy, to możemy przejść do rozgrywki. Tutaj widzimy, w jaki sposób można wyzwać przeciwnika na pojedynek Formuła B1-3-5 Pro. Tworzymy pokój, dołączamy do spotkania, czekamy na naszego przeciwnika i możemy rozpocząć to, co najlepsze na platformie, czyli mecz Formuły Pro. Po prawej stronie znajduje się panel do zapisywania wyników danego spotkania. Każdy zawodnik grający w Formułę B1-3-5 Pro będzie miał swój profil, gdzie zapisywane będą jego statystyki, a także średnia zdobywanych punktów na podejście, która będzie wyznaczała ranking danego zawodnika. Jeśli zastanawiacie się nad kupnem stołu bilardowego, to nowe Brizony czekają na Was w sklepie q24q.pl. Po powrocie do panelu możemy zobaczyć ranking Formuły Pro. Tak prezentuje się on po turnieju mikołajkowym. Właśnie tutaj możemy sprawdzić swoje statystyki, historię meczów, a także dokładny przebieg każdego spotkania. Zagraj już teraz na formulab135.com.